Witam Cię, Patryku, cześć.
Siemka.
Znajdujemy się na starorzeczu Odry. Dzisiaj razem z Patrykiem przyjechałem sobie dwudziestego trzeciego grudnia, jutro święta.
<laughs>
I co? Wesołych świąt życzymy. Nie wiem, kiedy będzie ten filmik, ale jeżeli już jest po świętach, no to i tak Wam życzymy wesołych świąt po świętach.
To po świętach wesołych świąt.
I co? Patryk będzie łowił na tyczkę, ja będę łowił standardowo z fiderkiem. I co robisz, Patryku? No tutaj
No mam już przygotowane kule do podania z ręki. Bardzo grubo.
te kuleczki, zobaczcie.
Ale podobno Dawid mówi, że ryby są, to zobaczymy, czy są. Jak nie ma ryb, to jestem pozamiatany. I przygotowuję mieszankę do kubka. Też będzie bardzo syto. I też jak nie ma ryb, to jestem pozamiatany.
No, czyli generalnie będziemy zaraz pozamiatani, jak Patryk to wrzuci. A tak naprawdę rybki są, dzisiaj jest cieplutko, mamy pięć stopni. Zmiana pogody ostatnio nastąpiła, ryby się rano bardzo mocno spławiały, wszędzie było je widać. Także miejmy nadzieję, że żerują i że zobaczymy te piękne okazy, które tu pływają, bo są naprawdę ryby przepiękne. I miejsce jest też fajne, klimatyczne, nie?
Tak, jest bardzo fajnie.
No. Tyle, że szaro-buro, bo już mamy tą późną jesień taką, już jest naprawdę tak po prostu szaro, tego koloru nie ma, brakuje. Ale najważniejsze, że jesteśmy na rybkach i zaczynamy właśnie łowić. Ja idę nęcić, będę troszeczkę przed Patrykiem, bo wiadomo,
Tak, bardzo nieuczciwy kolega, zauważam. Bardzo nieuczciwy.
<laughs> bo wiadomo, że Patryk z tyczką to ma dosłownie.
Tak, zauważam plusy Feedera.
No.
Może pokażemy na końcu, ile jest gratów do tyczki, ile jest gratów do Feedera.
O, możemy takie coś zrobić, bo to jest ciekawe naprawdę. O, no to co, to jedziemy.
Ale magia tyczki jest magią tyczki.
Tak, też lubię tyczkę, też, tylko właśnie to rozkładanie i do tego jeszcze do tej kamery i jest już tragedia, nie? No, także zaczynamy łowić, ja nęcę i potem <laughs> zobaczymy, jak Patryk nęci, zobaczymy, jaki jest celny. Będzie wesoło. <laughs> Także zapraszam.
No.
Okej.
Także widzimy się już od razu z rybką, drugi rzut. Zobaczcie, piękna płoć. Się troszeczkę inaczej zanęciłem, bo podałem więcej na dzień dobry, nie tak jak ostatnio bezpiecznie. I wtedy czekałem dłużej na te ryby jednak, a dzisiaj mamy od razu piękną rybkę do wody. Wypuszczamy. No to pora na małe wprowadzenie, ponieważ nie wytłumaczyłem dokładnie, co jest grane. Wczoraj z Patrykiem razem przygotowaliśmy sobie zanętę. Zanęta została przesiana przez sito jednomilimetrowe, tak samo jak ostatnio, z grubszych frakcji. I tej zanęty zrobiliśmy dwa kilogramy. I do tego mamy dziesięć litrów ziemi, tak gdzieś na oko, mniej więcej. I na początek ja podałem sobie trzy litry w postaci wałków i luźnej zanęty, która była, służyła do tego, żeby te wałki czopować po prostu. Także mamy trochę luźno, trochę wałków podanych. W drugim rzucie pojawiła się od razu ryba. W trzecim rzucie mieliśmy bardzo mocne branie. Podejrzewam, że był to szczupak i przypon po prostu został zerwany od razu. I teraz dam gruby haczyk, grubszą żyłkę, ale nie mam brań, dlatego spróbuję znowu zjechać na cienko i zobaczymy, czy, nie, czy od razu pojawią się brania. Jeżeli pojawią się, to znaczy, że no niestety trzeba będzie dalej ryzykować małym haczykiem i, i cienkim przyponem, bo inaczej po prostu nie będziemy łowić. A to jest bardzo problematyczne, kiedy są takie grube, piękne ryby. Wtedy, wtedy przydałby mi się właśnie zestaw z federgumą, bo ta federguma powoduje to, że taki delikatny, cienki przypon razem z tą amortyzacją no daje nam duży, duży bufor bezpieczeństwa. Na razie czekamy, jeszcze poczekam dwie minuty i zmienię znowu na cienki przyponik i zobaczymy, co będzie. Jest fajnie, bo holujemy kolejną rybkę. I fajnie, bo na ten większy haczyk, grubszy. Już tak mogę sobie pozwolić na mocniejszy hol tej ryby. Pięknie. Oj, niestety się przeliczyłem z tym mocniejszym holem, bo rybka się tu odpięła. Waleczne płotki piękne. Super. Ale była. Także zostanę z tym mocniejszym haczykiem. O, Patryk za to wyciąga też ładną już. Pięknie, gratulacje. Chcesz pokazać, Patryk? O, zobaczcie, jaka piękna rybeczka u Patryka.
Będzie więcej. Oby.
Jeszcze tak prosto, prosto, pokazuj prosto.
Co tak obyś chciał?
No, o właśnie. Pięknie.
Maruda ten Dawid, wam powiem.
No, no.
Maruda straszna. Nie jeździcie z nim na ryby.
<laughs> No i jednak musiałem, słuchajcie, założyć malutki haczyk, bo na dużym haczyku były brania, ale takie bardzo ciężkie do zacięcia. A jak była ryba, to zaraz schodziła, także mały haczyk, no idzie mały leszczyk teraz. Proszę bardzo, cyk. I zaczniemy znowu podawać teraz więcej ochotki, jak już takie leszczyki są, bo gdzieś tam nadzieja jest na takie, jak były ostatnio. Bo tamte leszczyki były piękne. To taka drobinka, ale fajna. Idzie kolejna rybka, bardziej, bardziej płociowa. Oho, ho. Ale też delikatnie holujemy. O, ale amator ze mnie. O, no ale piękna. Kolejna piękna rybka. Słuchajcie, Patryk robi deklasację na tyczce. Łowi bardzo dużo, bardzo fajnych rybek. Piękna. No Patryku, pokaż, jaka piękna. Ładnie prezentuj, ile razy ci mówić. Co tam tak ten, ładnie. Podłużnie. Wertykalnie. W poziomie.
Proszę.
No. Takie rybki to wiesz, tu każda jest przepiękna. Ojejku.
Ojej.
Brawo.
Nie jest jakaś super wielka. Ale już jest dobra.
Pięknie. No i w końcu ja się troszeczkę odbijam. Trochę się muszę nakombinować, bo wprawdzie mam brania co rzut, słuchajcie, są brania cały czas, tylko skuteczność bardzo słaba. Dlatego wróciłem na krótszy przypon teraz i zacząłem podawać trochę więcej jokersa, żeby jednak trochę te ryby dać, dać im. O, jest kolejna piękna rybka, zobaczcie. Przepiękna ona są.
No w końcu mogę przyznać, że moja skuteczność jest poprawna i zacząłem zacinać ryby. No zaraz pokażę, że tak się stało. Ale mimo to jest bardzo dobrze. No bo rybki są fajne. O. A teraz taka mniejsza. O, proszę. Już wam pokazuję. Teraz tak, pierwsza opcja to jest, żebyście to widzieli. Pierwsza opcja to jest taka, że robak jest zaczepiony po długości i do tego dokładam ochotki, tak żeby zasłonić ten relatywnie duży hak. Dzięki temu są brania zacięte. O, i teraz tak jak wam pokazałem, na ten pakiecik jest rybka. Bardzo pięknie. Dzięki temu możemy używać dużego haka i mieć skuteczność zacięć. Ale generalnie takie te brania dzisiaj niemrawe są trochę. Znaczy jest dużo brań, ryba żeruje, ale jest bardzo, bardzo ostrożna w tym, co robi. Tak mi się wydaje. A jak już teraz pobrała, zobaczcie, to bardzo głęboko. O, fajnie. Zdecydowanie płotki to są ostrożne ryby i tutaj na haku dzieje się cała magia. Trzeba tak to zrobić, żeby one miały jak największe zaufanie do tego, żeby to z ochotą pobrały. Dlatego jeszcze raz tutaj przekładamy robaka dosłownie przez prawie cały hak. O. Jak wam to wcześniej pokazałem. Dwie ochotki, które zakrywają już tylko ten kawałeczek przez grot. I zobaczymy, czy się powtórzy teraz od razu branie. Bo jest fajnie, bo wcześniej długo czekałem, miałem brania, nie zacinałem, było słabo. A teraz ewidentnie zaczęło mi się tutaj wszystko lepiej układać. I zobaczymy, czy coś to ma do powiedzenia dalej. Wracamy do wody. Jest fajnie, bo jest rybka, tak jak wam pokazałem, ewidentnie to działa. I to mnie cieszy, że udało mi się to rozgryźć, bo miałem bardzo takie słabsze momenty. A jednak jeszcze nie jest ostatnie słowo powiedziane. Proszę bardzo. I hopsasa. Pięknie. Piękna rybka.
Zobaczcie. Przepiękna. Urocza. Uciekaj. Przepiękna. Teraz praktycznie ryba za rybą, tylko teraz jakaś mniejsza jest. Ale jest. No czemu nie? Każda rybka jest piękna. Każda. Pięknie. Ewidentnie teraz jest ładniejsza sztuka znowu. I fajnie, bo skuteczność teraz mam, odkąd zacząłem tego robić, sto procent. Praktycznie każde branie jest... Kończy, skończy się po prostu rybą. Piękna rybka. Siopsa. No. Kolejna. Piękna płoć. A drugi sposób to jest, zobaczcie, taki, że jest dendrobena. Też przełożona tak, żeby tylko grot wystawało. Widzicie? W ten sposób. I też wtedy jest spoko. I kolejna piękność. Hu, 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 hu. Przepiękna. O, bardzo ładna.
Jest git.
Piękna ryba dzisiaj. Pięknie łowimy, nie Patryk?
Super łowienie.
No. Podoba ci się?
A jak?
No. Proszę wypuścić ładnie w kamerce. O, piękna ryba poszła. Realnie piękne łowienie przed rozpoczęciem świąt. O i leszczyk. Tego można było się spodziewać, bo dałem teraz dużą liczbę ochotek na hak. Proszę bardzo. Gdzieś tam marzy się taki jak wtedy wpadł, ale to był wtedy na pewno szczęśliwy los. Chociaż ten nie jest zły, całkiem ładny. Zobaczymy, czy siedzi ich tam więcej. Proszę bardzo. Piękna ryba.
Generalnie ten filmik nie będzie jakiś super elegancki, piękny, ale na pewno dzisiaj bardzo musiałem się mocno skupić na tym, żeby łowić, bo ryby są, ryby żerują, biorą, ale nie są takie łatwe do złapania. Więc taka bardzo ciekawa sytuacja, zwłaszcza z tym, co Wam pokazałem, jeżeli chodzi o przynętę. Teraz właśnie dajemy naprawdę dużo ochotek. Też będą takie końcowe rzuty, można powiedzieć. <clears throat> I chcemy sprawdzić właśnie, jak to jest. Da się ochotkę i się łowi leszcza, da się pinkę i duże szanse są, że tego leszcza nie będzie. Zresztą nie wiem, czy kiedyś mówiłem, ale tak jest.
Pozdrów dziewczynę albo coś tego.
No to po zawodach była duża presja dzisiaj na łowisku, było sporo wędkarzy. I co Patryk pierwszy powie? No?
No, Dawid dzisiaj dostał lanie.
Tak. Dostałem lanie. Patryk pięknie łowił na tyczkę. No i powiedz, jak ty łowiłeś na tą tyczkę? No bo wiesz, coś trzeba powiedzieć sensownego.
Na start poszło około pięciu litrów mieszanki, cztery do jeden z ziemia z, z zanętą. Około ćwiartki Jokersa, setka pinki, trochę hakowej i to poszło wszystko na start w trzech konsystencjach. Cztery kulki z kubka samej gliny z ziemią. I, i przez pierwszą godzinę nie trzeba było w ogóle donęcać, a potem ryby strasznie odskakiwały na zanętę, trzeba było podawać całą glinę z Jokersem i wchodziły leszczyki i jakieś płotki doskakiwały co jakiś czas. I tak się kręciło, aż w końcu przyszła godzina czternasta i przy, trzynasta, no trzynasta godzina przyszła i trzeba było rzeźbić z tego, co jest, i już kombinowałem wszystkim, co mogłem, już tak za dużo nie, nic nie pomagało, bardziej podejrzewam, że te ryby były już z przypadku. A co u Dawida, to nie wiem, bo nic nie chciał powiedzieć kolega.
No. No ja na początku zanęciłem sobie trzema litrami mieszanki i miałem od razu ryby. Z tym, że złowiłem jedną fajną od razu. W drugim rzucie, choć Patryk twierdzi, że to był rzut numer pięć, pięć, nieważne. No i po tym, po tej rybie chyba weszła jeszcze jedna i później już miałem bardzo dużo problemów z zacinaniem. Miałem ryby, miałem wskazania, ewidentnie one tam w łowisku były, ale tak jak wam powiedziałem, był problem z hakiem, mi się wydaje, z przynętą, te ryby już tam są pokłute, tam są zawody i wydaje mi się, że ta ryba już jest taka bardziej, jest ostrożniejsza niż była. No i wymyśliłem patent sobie z haczykiem, tak jak widzieliście. Właściwie to nie ja wymyśliłem, bo to już jest stary patent, żeby tak robaki zakładać, żeby cały ten haczyk zasłonić, żeby ryba, która jest ostrożna, się po prostu tego tak nie bała, żeby to było atrakcyjniejsze. No ale zanim do tego doszedłem, to już było dosyć późno i wtedy jak zacząłem to robić, złowiłem pięć czy sześć ryb. Później raz donęciłem, to łowiłem jeszcze kilka rybek i, i na tym było koniec, bo później już zaczęło się po prostu wszystko wypalać.
I tak jest. Szkoda, że na początku nie zacząłem stosować tej techniki z tym robakiem i tak dalej, bo kombinowałem z haczykami, z rozmiarami, ale nie pomyślałem o tym, że najważniejsza rzecz, czyli zakładanie przynęty, tutaj odgrywała dzisiaj największą rolę. Także to na tyle by było. Myślę, że bardzo i tak fajne wędkowanie, piękne ryby, tutaj nie ma co narzekać absolutnie, bo wyłowiliśmy się, była aktywność, było fajnie, było ciepło, super wędkowanie, nie?
Nie, absolutnie. Tak.
No, no, to trzymajcie się, na razie i hej.
Jak na zimę. Cześć.